Cześć, witajcie na naszym kanale. Dzisiaj bardzo ciekawy odcinek, bo porównanie technologii hydropiaskowania i suchego piaskowania. Ja jestem Krystian, jest z nami Karol i dzisiaj właśnie porównanie obydwu technologii.
Dzień dobry.
Mamy tutaj Sandbota, czyli hydropiaskarkę, a
Obok mamy piaskarkę tradycyjną, piaskarkę na sucho. I plan na dzisiejszy odcinek jest taki, że włączymy sobie jedno i drugie urządzenie. Na danym detalu sprawdzimy ich wydajność, szybkość czyszczenia, jakość powierzchni.
do obydwu urządzeń mamy tutaj jeden kompresor, żeby <laughs> zachować tutaj powiedzmy zasady fair play. Kompresor posiada przepustowość prawie 3 metry sześcienne na minutę, tutaj mamy konkretnie 2,9 i 6 barów, jeżeli chodzi o ciśnienie, tak? Dla naszego Sandbota w zupełności to wystarczy, dla piaskarki tutaj też nie powinno być problemu. Zrobiliśmy już pierwsze próby, czy w ogóle tutaj nam to zadziała i wszystko jest w porządku, więc możemy, że tak powiem, zrobić testy ze stoperem. No i przy okazji zobaczymy, jak wypada jakościowo, jeżeli chodzi o same dopiaskowanie elementów, jakie tutaj klasy czystości będziemy mieli. Jesteśmy tego ciekawi, więc myślę, że może spojrzymy teraz na elementy, jakie mamy do piaskowania.
Mierzymy do końca, czy tylko sam ten element?
Sam, albo czekaj, w sumie do końca. Za pomocą metrówki zmierzyliśmy element. Jest to stalowa belka pomalowana trudnościeralną farbą. Element ma 3 metry 22 cm. Przedzielimy go sobie na pół, za pomocą farby oznaczymy, gdzie ta połowa jest. I jedną połowę zrobimy suchą piaskarką, a drugą połowę zrobimy sandbotem. I zobaczymy, jak na tle czasowym i jakościowym wypadają obydwa te technologie, urządzenia. Więc tutaj wstępnie sobie zaznaczę. Oprócz belki mamy też jeszcze kilka różnych elementów przygotowanych. Stalowe zardzewiałe krążki wycięte na naszych maszynach WaterJet. Tak samo tutaj mamy takie kwadraty, nie chcę powiedzieć prostokąty, ale kwadraty mi się wydaje, że są. Kolejne elementy z naszych maszyn, tutaj jest odpad akurat. I tutaj mamy chyba kawałek jakiejś stalowej szyny, który też tutaj oznaczyliśmy mniej więcej połowę. Też spróbujemy zmierzyć, jak to wygląda. Dodatkowo chcemy zobaczyć, jak sucha piaskarka i mokra piaskarka będzie zachowywać się na drewnie, więc oznaczyliśmy sobie połowę, jeżeli chodzi o tutaj ten element, plus pofarbowaliśmy mniej więcej tak samo, jeżeli chodzi o deskę, żeby zobaczyć, jak będzie ściągało też farbę. Czy ściągnie bardzo mocno, czy będzie cokolwiek widać, czy tutaj będziemy mieli do gołego drewna, tak? Więc sprawdzimy, jak obydwie technologie się zachowują i w jakim czasie.
Doprecyzowując jeszcze parametry naszego testu, dzisiaj będziemy używać piasku kwarcowego o gradacji od 0,5 do 1,4 mm.
Oraz w przypadku jednego, jak i drugiego urządzenia zastosujemy dyszę o średnicy 6,5 mm, jest to dysza nowa, żeby uzyskać jak najbardziej miarodajny efekt. I ten sam piach, i taką samą dyszę będziemy używać w przypadku obydwu urządzeń. W przypadku takiego testu warto nadmienić, jak wygląda strój BHP. Jeżeli chodzi o piaskowanie na sucho, należy pamiętać o specjalnym hełmie wraz z doprowadzeniem powietrza, żeby tutaj z racji na bardzo duże zapylenie, żeby operator miał czym oddychać i przypadkiem nie nabawił się jakiejś choroby, na przykład pylicy. Jeżeli chodzi o SANdBOTA, potrzebujemy jedynie ochronę wzroku oraz słuchu, no bo ponieważ zapylenie nie występuje.
Drodzy widzowie, jesteśmy już po testach, wyniki i rezultaty znacie. A ja, Krystian, mam do Ciebie pytanie. Jak Twoja opinia?
Znaczy, jeżeli chodzi o moje odczucia, to nie spodziewałem się, że piaskowanie może być tak głośne. W hydropiaskarce mamy zazwyczaj tylko przyłbicę albo jakąś ochronę wzroku i nauszniki BHP. No tutaj bez zatyczek do uszu się nie obyło, bo po prostu w kasku, hełmie jest tak głośno, że po chwili dłuższej nie da się wytrzymać.
Czemu tam jest tak? Z czego to wynika?
No wynika to z tego, że jest dostarczany tlen tutaj przez podajnik, przez kompresor i cały czas jest dostarczany do hełmu. Tak? No nie możemy tutaj piaskować w przyłbicy, tak jak w przypadku Sandbota, więc to takie pierwsze spostrzeżenie, jeżeli gdzieś tam chodzi o sprzęt. No kask może nie jest tak wygodny jak przyłbica, ale jest znośny, jeżeli mieliśmy tak uczciwie powiedzieć i porównywać. Szybka jest troszeczkę mniej, ma mniejszą widoczność na pewno, jeżeli chodzi o samą widoczność elementów i to też pewnie będzie widać gdzieś tam na belce albo na innych elementach. Możliwe, że gdzieś w niektórych momentach nie dopiaskowałem, bo po prostu nie było widać samego elementu. Tak? Tutaj ta mgiełka od piaskowania była dosyć spora i przez szybkę nie było nic widać. Z drugiej strony przy Sandbocie też przy dłuższym piaskowaniu, przy hydropiaskowaniu naszym, przyłbica zachodziła mi już też piaskiem, mokrym piaskiem, ale tutaj nie było problemu, mogłem to szybko przetrzeć i piaskować dalej, a przy tych elementach, które tutaj mieliśmy, zrobiłem to tylko tak naprawdę przy belce. Jak już skończyłem piaskować, przetarłem i kończyliśmy kolejne wtedy elementy, czyli tutaj drewno i to, co było następne.
Twoje odczucia odnośnie stroju BHP znamy, a jeśli chodzi o samo piaskowanie, o samo czyszczenie elementu, jak to wygląda, porównując te technologie?
Znaczy, jeżeli chodzi o prędkość, to tak naprawdę jest bardzo zbliżona. Na niektórych elementach wydaje mi się, że piaskarka może być szybsza, tak jak tutaj widzimy na małych elementach. Chociaż tutaj ciężko mi powiedzieć, bo troszeczkę poczucie czasu jest inne, jak się piaskuje w hełmie, a inne jak w przyłbicy, bo tutaj byłem zamknięty, ale na innych elementach, takich jak drewno albo belka właśnie z trudno ścieralną farbą, wydaje mi się, że SANdBOT miał lekką przewagę, jeżeli chodzi o prędkość.
No nasi widzowie już to wiedzą.
<laughs> Nasi widzowie już to wiedzą, bo już tam gdzieś tam timer jest na tych filmikach. My się dopiero dowiemy. Czy coś jeszcze? Na pewno jeżeli chodzi o strumień, to pierwsze, co zwróciłem uwagę, to jest to, że w przypadku piaskowania na sucho jakby nie da się skupić strumienia na konkretnym punkcie, aby tutaj bardzo mocno zgarnia też wokół, a w przypadku Sandbota oczywiście mamy tą powierzchnię, którą czyścimy, czyli ten strumień ścierny, ale mogłem powiedzmy bardziej skupić się na jakimś danym elemencie, powiedzmy na ściance, na krawędzi i szybciej wtedy na pewno piaskowało, jeżeli chodzi o takie małe elementy, bo lepiej dochodziło wtedy tam ścierniwo, czyli ta mieszanka ścierniwa.
Okej, a chodzi ci o jakieś narożniki, tak?
Narożniki, dokładnie tak. Czyli jakieś narożniki, tak jak tutaj właśnie w belce, to zdecydowanie w Sandbocie to poszło szybciej i widać było od razu efekt wizualnie, jak zaczynałem to piaskować. Przy piaskarce musiałem znaleźć odpowiedni kąt, ale to też nie wiem, czy wynika z mojego niedoświadczenia, czy z samej budowy maszyny, ale na pewno chwilę to trwało, żeby gdzieś tam to złapać.
Okej. No to co, ja już do Ciebie więcej pytań nie mam. Widzowie, jeżeli Wy byście chcieli się czegoś dowiedzieć odnośnie tych technologii, ich porównania, dajcie nam znać w komentarzu. A tymczasem co?
A jeżeli chcielibyście jeszcze przeprowadzić, żebyśmy przeprowadzili jakieś inne testy albo macie pomysły na kolejne filmiki, to też zapraszamy, piszcie komentarze, a w takim razie zapraszamy do kliknięcia subskrybuj i zapraszamy na kolejny filmik.
Łapka w górę.
Łapka w górę, tak jest.
A my zbieramy cały ten bajzel. I dziękujemy bardzo za oglądanie.
I idziemy. <laughs> Tak, na razie.